Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer i witam w kolejnym odcinku, moi drodzy, z mojej reakcji, tym razem na oficjalny Ghostface Gameplay Trailer, moi drodzy. Tak, widzieliśmy już, było sporo teaserów ogólnie, jakichś wejściówek jego z Peacemakerem, ze Smoke'iem, i tak dalej, i tak dalej. No i co, sobie zobaczymy, jak tutaj się to oczywiście prezentuje, jeżeli chodzi o cały gameplay, moi drodzy. Jeżeli oczywiście e, wam się spodoba moja reakcja albo coś takiego, pamiętajcie o lajkensie w górę, albo przede wszystkim dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie w razie co o tym właśnie trailerze. A ja się zabieram chyba za oglądanie, moi drodzy, bez zbędnego gadania, co? Zobaczymy, co my tutaj mamy. What we have here? Zobaczmy, moi drodzy. Ghostface'inio, zwykły człowiek unio. Okej, taki ending.
That anyone could be so cold-hearted.
Are you really one to be throwing stones?
Okej, okej. Ghostface, moi drodzy. Ciekawa postać, naprawdę. Jeżeli chodzi o Mortala. Ciężko sobie to wyobrazić, ale zaraz zobaczymy. No to widziałem to intro właśnie, no. No dobra, co my tu mamy?
Fight!
Okej. No nie, to wyglądało jak cameo prawie, ale to... Okej, jakieś tak Rambo, moi drodzy, what the hell? Dosłownie, to mi się śred... Może na razie utkam mordę.
I hear you've got quite a scream.
I will be glad to let you hear it.
Hmm. Okej, Enchanted. Jakiś nóż taki zupgrade'owany w ogóle widzę. What the f... Eee, czekajcie chwilę, bo ja się zgubiłem we mgle właśnie. Co tu się odpieprzyło? Dlaczego on robi pieprzonego ognistego backflipa? <laughs> Excuse me? Okej. Jakaś szarża, jak Leatherface'ik trochę. Dwa noże.
I love I can kill you again and again.
You will not succeed even once.
Mhm. Właściwie fakt to jak było, jakby nie patrzeć, ale... To jest taki Jason vibes trochę, z dziesiątki.
Okay. Ma takie jakby chyba, moi drodzy, różne użycie noży widzę. Jeden na czerwono się respi, wtedy kręci, takie rzucanie ma. Na fioletowo takie jakby dziwne takie, kurczę, nie wiem jak to nazwać. Takie jakby takie spiny, o. Patelnia to tam tak? Okej, fatal jakiś fajny. Okej. Okay. Unikalne, ale takie ciekawe nawet. Inne fatality, czyżby? Zobaczymy? Tak, inne, no jakieś.
What?
Okej.
Oh, come on! This is bullshit!
Okej, okej.
He's a dude with a knife!
Okej, bro.
Fatality.
Excuse me, co to za wiksa, mój drodzy?
Ghostface wins.
Czy powiedział szajsu?
See you soon.
A see you soon, okej.
Ghostface wins.
Ale dziwne fatality, what the fuck, man, jaka wiksa.
Flawless victory.
Animality jeszcze możemy sobie zobaczyć, okej. Sęp. Powiem wam, że jest dużo do gadania. Ogólnie to właśnie, że może się czołgać po podłodze, mi się niezbyt podoba. Eee, będę szczery, trochę w Rambo vibes. Eee, nie grałem dużo właśnie Rambo, był taki dość eee, dziwny, ale ten backflip ognisty jakby. What the fuck, man?
Fight!
Tutaj coś ciekawego sobie, to wszystko możemy prześledzić tutaj. Zwykłe combo to jest dzwonienie i ciachnięcie, czyli bez enchanta, po prostu jest ciachnięcie zwykłe. Teleport jak Jasona w dziesiątce dosłownie, kurde, jak była chyba nieugięta wersja jego. Bardzo podobnie to wygląda. No i to właśnie Rambo taki vibe trochę, co mi się totalnie niezbyt podoba niestety. Dużo stabów. Tutaj na przykład mamy Enchanted wersję, która pozwala nam uderzenia, które stunuje i daje nam teleport automatyczny, jakby taki, w sensie teleport, wejście drugiego Ghostface'a chyba. Zamiana jakby. Okej. I to, to jest ciekawy, moi drodzy, spelek, powiem wam szczerze. To jest ciekawy spelek, ponieważ on robi, że jak ktoś jest w powietrzu i uderzymy na ziemi, to wstaje na nogi. Najprawdopodobniej, więc dużo restartów będzie opcji robienia z tym raczej. I tutaj w ogóle właśnie kolorystycznie świeci na Ghostface na jakiś taki, kurczę, błękitny, niebieski, taki dziwny kolor. Fioletowy, cholera wie. No wtedy ma nóż inny właśnie, ten widzicie? Ta, i przejmuje ten jakby ten nóż. No okej, okej. Teraz ma ten nóż inny taki jakby trochę. I ten w ogóle ognisty kop jakby, excuse me? Co tu się wydarzyło jakby? Skąd on ma nagle ogniste kopy jakby? Aha. No jest to intrygujące, skąd to nagle. Tutaj przejście, moi drodzy, już się już nie. To jest szarża Leatherface'a z dziesiątki. Identyczne, moi drodzy, naprawdę. Tak samo jak Leatherface właśnie miał opcję w dziesiątce właśnie szarży tej swojej właśnie z piłą. Jest bardzo podobna ogólnie. Enchanted użył. Ma dwa noże tutaj, okej, okej. No dobra, czy tutaj coś ciekawego jeszcze możemy. Ten rzucający nóż taki, nie?
O, teraz ma właśnie ten stand jakby czerwonego noża, co w ogóle tutaj wysłała jakąś magię nagle tutaj jakby z kieszeni, co jest dość ciekawe. Taki spin, to jest fajny spelek wyglądający akurat całkiem, powiem, to było całkiem niezłe. Tutaj rzut prosty tym. Okej. Po prostu Ghostface chyba po prostu jak jest w tym świecie, to ma jakieś dziwne ability, moi drodzy. Bo to to jest Kano, kurde, ball. Trochę połączony z Mileeną Grabem takim jakby. What the hell is going on? Jest to naprawdę ciekawe. Ogólnie Fatal jest taki dość yy, średni, no. Taki specyficzny, bo żadna postać tak nie ma, że tak jakby rękę ucina. Także jest to fajne, specyficzne. Fatality jest mega dziwne ogólnie, nie? Muszę przyznać. Że tutaj ogląda na tym, na telewizorze, nie? Johnny pierdzielony.
What? Oh, come on!
<laughs> Nieźle.
This is bullshit! He's a dude with a knife!
<laughs> Boże. No nieźle.
Fatality.
See you soon.
Ghostface wins.
No dobra, moi drodzy, powiem wam, nie wiem, co sądzić. Jest to dziwne, nie wiem, jakim cudem w ogóle on ma nagle jakieś tutaj e, fire kicki i Kano Bola, takiego jakby czar dziwny, śmieszny, naprawdę, zobaczymy, o co z tym chodzi troszkę. W gameplayu dość intrygujące te kombosy, takie typical w sumie knife staby, jakby czego się spodziewaliśmy, nie? Trochę połączenie postaci, kurde, właśnie Jasona, e, tutaj teleporty właśnie Jasona, szarża Leatherface'a taka, kurczę, no Rambo, trochę vibe taki też tutaj. Zobaczymy, jak to się, moi drodzy, w praktyce mm, zaprezentuje, ponieważ naprawdę na razie nie wiem, co sądzić, mam mieszane uczucia, yy, więc ciekawe, naprawdę jestem zaintrygowany tym. dziewiętnastego wychodzi, yy, także jeszcze mamy, kurde, siedem dni. No i co, no jak wyjdzie, to tam ponagrywam wam, moi drodzy, zobaczymy, co zapre- zaprezentuje sobą Ghostface w Mortalu. Jestem ciekawy wytłumaczenia tych spelli jego, skąd on ma jakieś moce. Także cóż, ja dziękuję wam za oglądanie, moi drodzy, dajcie znać, co wy sądzicie w komentarzach. No i ja się z wami żegnam, także trzymajcie się do następnego, moi drodzy, i pa! Pa.